Cześć i dzień dobry we wtorek. Ja za chwilę zaczynam spotkanie z jednym z funduszy inwestycyjnych, który chce w nas zainwestować, a później tak naprawdę już mam taki cykl aż do chyba 17 czy 17:30. Dzisiaj dzień po prostu zawalony różnymi spotkaniami na różne tematy z różnymi ludźmi, no ale tak to właśnie wygląda czasem, że gdzieś trzeba to pomieścić, a ponieważ środę mam wolne, wczoraj mnie nie było, czwartek i piątek też gdzieś tam już mam pozajmowany, więc wszystkie spotkania skumulowały się dziś. No, mówi się trudno, ale zapowiada się całkiem ciekawy dzień. Akurat moja jedyna przerwa dzisiaj w ciągu dnia pomiędzy spotkaniami jest chwilę po 12, jestem już po trzech spotkaniach. Wszystkie produktywne, wartościowe, no i przede wszystkim potrzebne. Także wyskoczyłem sobie teraz na chwilę do sklepu, żeby kupić ręczniki papierowe, żeby mieć czym przecierać tatuaż po jego opłukaniu, przepłukaniu. Także tak, za chwilę wracam, wskakuję już w taki blok calli od 13 do 17 czy 17:30, tak jak wspominałem, już nawet nie pamiętam. No i mam nadzieję, że jeszcze uda mi się zrobić kilka rzeczy takich poza ustaleniami i decyzjami, bo jeszcze gdzieś tam zalegam z kilkoma tematami. Także dzień jak co dzień. Dobra, już jestem po wszystkich callach, jest godzina 17:32. Także już na dzisiaj koniec dnia pracy. Było intensywnie, całe szczęście. Jeden call mi się przesunął na inny termin, także też odzyskałem godzinę w ciągu dnia na jakieś inne tematy. No i super. Jednocześnie też miałem jedną bardzo miłą, fajną rozmowę z Michałem Bąkiem, który jest organizatorem konferencji Founders Mind, która odbędzie się w przyszły czwartek, 20 października na terenie Stadionu Narodowego w Warszawie. My tam jesteśmy jednym z partnerów, który organizuje strefę psychiki przedsiębiorcy. Będzie tam dwójka naszych specjalistów, którzy będą prowadzić takie konsultacje na bieżąco z uczestnikami, z founderami, którzy będą chętni, żeby skonsultować swoje różne problemy i rozterki. Także już się nie mogę doczekać. Natomiast właśnie ten dzisiejszy nieplanowany, niezapowiedziany call z Michałem dotyczył zaproszenia mnie do uczestnictwa w panelu dyskusyjnym, który również odbędzie się w trakcie konferencji. Także bardzo się cieszę, bo panele dyskusyjne potrafią dać dużo wartości, przede wszystkim też dlatego, że nie jest to rozmowa jeden na jeden, ale jednak jest kilku uczestników z różnych branż, z różnych dziedzin, z różnym doświadczeniem. Także jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Będziemy poruszać kwestie właśnie związane Z psychiką przedsiębiorcy, z takimi trudami tak naprawdę wynikającymi z prowadzenia i rozwijania firmy, z tym, jak to jest funkcjonować, jak się nie wypłaca samemu sobie wynagrodzenia, jak się nie ma kasy na wynagrodzenie dla pracowników, jak się ma wiele różnych innych problemów, które gdzieś tam stają się taką codziennością życia przedsiębiorcy. Także jestem niezwykle ciekaw, jak ten panel wypadnie, ale też jestem bardzo podekscytowany i bardzo się cieszę, że Michał dał mi taką szansę. Kiedyś nagrałem taki odcinek, w którym mówiłem, że warto robić własny biznes tak długo, jak pozwala nam to realizować cele, tak długo, jak pozwala nam to zarabiać pieniądze, rozwijać się, no i tak długo, jak daje nam to fun, to wtedy warto. Nie warto w sytuacji, kiedy jest duża szansa na to, że zostaniemy z ogromnymi długami, kiedy może nas to pogrążyć, zagrozić to dość poważnie naszej sytuacji prywatnej, rodzinnej, ekonomicznej, no generalnie wtedy już jest dużo trudniej. No i tak z perspektywy czasu patrząc na wiele różnych biznesów, czy to moich znajomych, czy takich firm po prostu, które gdzieś tam obserwuję z ciekawości od lat, to dużo się mówi o sukcesach, dużo się mówi o tym, co wychodzi i też wiele osób na podstawie tych informacji projektuje sobie rzeczywistość, że właśnie tak wygląda prowadzenie biznesu, że jest to pasmo sukcesów, może nie nieustające, natomiast generalnie jest tam całe mnóstwo właśnie różnych super historii, różnych potężnych jakichś pieniędzy, które ludzie zarabiają, wydają na różne ciekawe rzeczy, rozwijają kolejne firmy, budują kolejne startupy i tak dalej. Natomiast pytanie, co w sytuacji, kiedy jednak znajdujemy się na drugim krańcu tej skali, czyli wtedy, kiedy nam nie idzie, wtedy, kiedy zaczynamy popadać w długi, kiedy sytuacja już jest na tyle gęsta, że tak naprawdę nie za bardzo wiemy, co zrobić, jesteśmy tym przytłoczeni, obciążeni, presja i stres zżerają nas po prostu każdego dnia, a mimo wszystko własna firma to nie jest coś, co możemy tak po prostu zaorać, zapomnieć, zostawić. To wiecie, to nie jest po prostu papierek, który wyrzucamy do śmietnika. Firmy też nie da się tak po prostu z dnia na dzień zamknąć. To też kosztuje, to też wymaga czasu, też wymaga wielu różnych konsultacji z prawnikami, z różnymi specjalistami i tak dalej. No i właśnie, i co w takiej sytuacji? Kiedyś pamiętam, szef z jednej firmy, w której pracowałem, powiedział mi coś bardzo mądrego. Pamiętam, że to już było po tym, jak odszedłem z tamtej firmy. Spotkałem się z nim kiedyś na kawę po to, żeby z nim skonsultować pewien pomysł na biznes, jeszcze przed Hear Me. Potrzebowałem po prostu wsparcia i doradztwa kogoś bardziej doświadczonego, kogoś, kto zbudował firmę, która osiągnęła, myślę, że całkiem niemały sukces, tak biorąc pod uwagę ogólnie jakby to, co się dzieje na rynku tutaj w Polsce. I on mi wtedy powiedział coś takiego, że budowanie firmy, szczególnie na samym początku, kiedy mamy głównie założenia i jakąś wizję, i jakieś plany, jest stosunkowo proste. Stosunkowo prosto dzieli się zero w sytuacji, kiedy jeszcze nic nie zarabiamy i tak naprawdę nie generujemy praktycznie żadnych kosztów.
I stosunkowo prosto działa się w momencie, kiedy wszystko idzie dobrze, kiedy, nie wiem, sprzedaż nam wychodzi tak jak chcieliśmy, produkt jest dokładnie tym, czego potrzebuje rynek i kiedy generalnie wszystko gra i wszyscy chcą z nami pracować i stajemy się super brandem, super marką, super firmą, w której po prostu absolutnie wszyscy traktują się po partnersku. Tylko czasem, i to w znacznej mierze, zdarzają się jednak sytuacje nieprzewidziane, sytuacje takie, które po prostu są pewnym kryzysem. I to nie musi być kryzys od razu na całym rynku, to nie musi być kryzys branżowy, to może być kryzys związany z tą jedną konkretną firmą w wyniku pewnych działań lub zaniechania tych działań. No i właśnie, i co wtedy? No bo wtedy tak naprawdę zaczynamy się dzielić nie tym, co jest na plusie, nie tym, co jest na zerze, tylko również tym, co jest na minusie. I później może się okazać, że nasi wspólnicy, nasi kluczowi pracownicy już nie będą tak skorzy do tego, żeby z entuzjazmem przychodzić do pracy i dawać z siebie 200%, bo ktoś ma kredyt hipoteczny, ktoś ma dzieci, ktoś ma kogoś chorego w rodzinie, ktoś ma jeszcze jakąś inną specyficzną sytuację, ktoś po prostu nie jest w stanie pracować tyle czasu, bo właśnie ma, nie wiem, gorsze zdrowie, bo ma różne inne zobowiązania, które nie pozwalają mu na to, żeby siedzieć od rana do późnego wieczora i zapieprzać nad tym, żeby wyprostować sytuację w firmie. Wtedy zaczynają się komplikacje związane z tym, że tak naprawdę z jednej strony mamy grono ludzi, którym ufamy i z którymi super nam się pracowało, ale w momencie, kiedy pojawia się kryzys, okazuje się, że część z tych osób nie jest w stanie tego udźwignąć. I tutaj nie chodzi o to, że te osoby się nie nadają, że były złymi wspólnikami, złymi pracownikami i tak dalej. To są osoby po prostu, które mają swoją własną historię i każda z tych osób ma jakiś własny próg wytrzymałości, tego, co jest w stanie udźwignąć z perspektywy finansów, z perspektywy zobowiązań, z perspektywy różnych innych aspektów, które mogą wynikać z tego właśnie, co się dzieje w firmie. I to należy respektować, bo przede wszystkim ja nie mogę wchodzić w czyjeś buty, jeżeli nie jestem tą osobą. Nie mogę komuś powiedzieć, że ma dawać z siebie tyle samo, co ja, tylko dlatego, że jedziemy na tym samym wózku, no bo z drugiej strony co innego, jeżeli jestem osobą, która na przykład nie ma zbyt wielu zobowiązań, nie ma dzieci, a co innego, jeżeli po drugiej stronie jest osoba, która ma, nie wiem, dwójkę, trójkę dzieci, mieszkają w małym mieszkaniu i generalnie jest tam jakiś problem, nie wiem, jeszcze w rodzinie, a poza tym no, trzeba być w domu też, żeby spędzać czas z tymi dziećmi, z rodziną. No i wtedy zaczynają się kłopoty, no bo właśnie, jeżeli zaczynamy być na minusie, jeżeli zaczynamy mieć jakiś kryzys, no to zaczynają się pojawiać również kwestie związane z tym, że na przykład trzeba zacząć dorzucać do biznesu. Co innego jest zorganizować sobie, nie wiem, brakujące 4-5 tysięcy czy 10 tysięcy złotych miesięcznie na jakieś zobowiązania typu kredyty, wydatki, rachunki, jedzenie i tak dalej. Co innego jest zorganizować brakujące środki w firmie, bo firma raczej przejada dużo większe sumy i takie 5-10 tysięcy złotych praktycznie nie ratuje w żaden sposób sytuacji. Jeżeli uzbieramy 100 takich punktów, w których jesteśmy w stanie przeoszczędzić te 5-10 tysięcy złotych, no to to już może mieć rzeczywiście jakiś sens. Oczywiście w dużo większych organizacjach to nadal będą jakieś tam grosze, to będzie kropla w oceanie, w morzu potrzeb i tak naprawdę wtedy też okazuje się, że to wcale nie jest tak łatwe, to wcale nie jest tak kolorowe, bo w momencie, kiedy musimy jeszcze gdzieś tam dopompowywać prywatną kasą działalność firmy tylko po to, żeby ona była w stanie przetrwać, okazuje się, że właśnie znów ten nasz próg wytrzymałości się obniża i jest po prostu coraz trudniej. Nam jest coraz trudniej działać efektywnie, jesteśmy coraz bardziej przytłoczeni, jesteśmy coraz bardziej zestresowani, czy uda nam się związać koniec z końcem w przyszłym miesiącu, a jednocześnie wiemy, że też nie możemy zostawić firmy i ludzi, których ona zatrudnia, na lodzie w sytuacji, w której mówimy im, słuchajcie, no po prostu jest lipa, nie wiem, nie ma pieniędzy, odeszli kluczowi klienci, dzieją się złe rzeczy, nie wiem, konkurenci straszą nas pozwami, cokolwiek, po prostu wyobraźcie sobie jakieś takie najgorsze scenariusze. Takie rzeczy się dzieją i warto to mieć przekminione, warto to mieć przegadane ze wspólnikami, z kluczowymi pracownikami, warto przede wszystkim w ogóle komunikować, co się dzieje, dlaczego się dzieje i jaki jest plan wyjścia z tej sytuacji. Ten plan wyjścia z sytuacji również musi mieć jakiś skończony termin, musi mieć jakiś deadline, żeby nie było tak, że teraz mówimy, no okej, słuchajcie, nie stać nas na pewne działania, nie stać nas na, nie wiem, wypłaty, teraz będzie ogólnie ciężko, będziemy pracować po 20 godzin na dobę i nie wiadomo, kiedy to się skończy. Słysząc taki komunikat, prawdopodobnie 99% wszystkich pracowników by odeszło, zostawiając samych founderów na pokładzie. A prawdopodobnie też i część founderów z czasem by się wykruszyła, no bo po prostu nie da się żyć w takiej ciągłej niepewności, w trybie takiego chronicznego stresu i takiego jakby nieoczekiwanego uderzenia z nie wiadomo której strony, no bo nie ma ludzi niezniszczalnych. Okej, są różne osoby typu Elon Musk i tak dalej, którzy twierdzą, że po prostu trzeba zapieprzać dzień i noc, spać w miejscu pracy tylko po to, żeby więcej czasu w niej spędzać i teoretycznie być bardziej efektywnym, natomiast to jest bullshit w moim odczuciu, a po drugie nie ma co się porównywać do tych ludzi, którzy są tam w top jednym jakimś w ogóle promilu najbogatszych ludzi na świecie, bo my się nigdy do nich nie zbliżymy i raczej warto byłoby się porównywać do tych, do których mamy nieco bliżej. Nawet jeżeli są dużo lepsi od nas, nawet jeżeli osiągnęli dużo więcej, no to jednak porównujmy się w taki w miarę racjonalny sposób, a nie zestawiajmy siebie właśnie z postaciami typu Elon Musk, czy Jeff Bezos, czy inne tego typu postaci. Także dzisiaj takie przemyślenie tak naprawdę nieco, bym powiedział, egzystencjalne w kontekście prowadzenia biznesu i w kontekście problemów, które to może generować, bo tak jak wspomniałem na początku, wielu z nas ocenia sytuację często przez pryzmat właśnie samych sukcesów, patrzą przez takie różowe okulary, wydaje im się, że wszystko będzie super, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie będzie super w pewnym momencie. I ten moment następuje czasem w sposób bardziej przewidywalny, czasem mniej przewidywalny, czasem jest to totalnie z zaskoczenia.
I trzeba być na to przygotowanym, trzeba wiedzieć, co robić, jak działać, z kim działać, jak to komunikować i generalnie w jaki sposób jesteśmy w stanie wybrnąć z sytuacji, w jakim terminie i odpowiednio też tym zarządzić, skoordynować, żeby faktycznie to się urzeczywistniło. Także nie jest to łatwe i tak jak mówiłem, dzielenie się stratami jest dużo trudniejsze, bo wtedy dopiero okazuje się, kto jedzie z nami tym samym wozem, a kto nie jest w stanie wytrzymać tej presji i de facto musi z tego wozu wysiąść. Warto o tym pamiętać, warto mieć to z tyłu głowy, jak zaczynamy biznes. Oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz myśleć przez pryzmat samych negatywnych zdarzeń i tego, co się może wysypać, ale jednocześnie taki hura optymizm i wieczne postrzeganie wszystkiego w kolorowych barwach i bycie takim turbo właśnie entuzjastą wszystkich możliwych szans może być zdradliwe, bo właśnie w ten sposób możemy nie dostrzec pewnego ryzyka, które gdzieś czyha i które wcześniej czy później może się zmaterializować. Jak się zmaterializuje, to w zależności od tego, jak będziemy przygotowani, albo nas położy całkowicie na łopatki, albo po prostu znacznie nam utrudni jakiś etap funkcjonowania. Także tak, tyle na dzisiaj. Do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!